A witam wszystkich. Dawno nie było dzisiaj odcinka z Thief Simulator. Dzisiaj kolejny materiał i właśnie to z tej gierki. Dzisiaj robimy kolejną rzeczą. No i co, lecimy od razu spać i musimy tak być, chociaż najlepiej o szóstej wstaniemy, widzowie. Jeszcze zdążę, bo dopiero siódma jest, na spokojnie. O właśnie o to mi chodziło. O. R jeden.
There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box.
Spanie na parkingach. No i właśnie, dostaliśmy tą opcję wreszcie. Już mogę pewnie wcześniej spać, ale... Dałem pokazano, o której ludzie idą mniej więcej już do w chuj gdzieś tam daleko. Raz ten gość mi się tak krąży przez pół, przez pół dnia, kurwa. No, mamy notatnik jego, numer sto jedenaście. Tutaj mamy, powiedzmy, o jakiej jest dwóch na przykład. O szóstej jest poza domem cały dzień, więc musimy tutaj być o godzinie dziewiątej. O dziewiątej nikogo nie, ma, nie będzie w domu już. Czyli jeszcze godzinkę prawie zostało nam. Będziemy tak czekać jak idioci teraz, kurwa. No. A, życie ciężkie, życie złodzieja. <laughs> Ale jaja, ty. Kurwa, jest zamknięte. A mam wytrych przecież, kurwa. No i chuj, widzowie, straciłem wytrych. Wcześniej, dobra. No bo teraz tak. O właśnie o to chodziło. Tak to się robiło. No, przy okazji sobie okradniemy ten domek cały. O kurwa, ile kasy. tysiąc dolarów? Jo pierdolę, to się odzyskałem sto dolarów, nice. Tam jest to pudełko. Co to wezmę od razu. No ukradłem to, kurwa. Tylko telewizor bym stąd mógł wziąć. A to jest stary, to, to nie ma sensu go brać. Tak szczerze, nie? No nie opyla się na razie. To nie mogę ukraść, ten garden mogę wziąć. No i to w sumie wszystko z tego budynku, bo tu już nic nie ma. Oprócz tej łazienki tutaj. No możemy iść stąd. Kurwa, wezmę ten trak, bo spróbuję to wziąć, może się to, może się to uda wziąć to. Dobra, ten telewizor przynajmniej. Ja pierdolę, muszę teraz szybko spierdolić stąd.
Ja pitole, zapłaciłem za swoją... Nie wierzę w to. Jaka ocena? Ocena B? Ocena C, no kurwa zajebiście. A ja mam C T, no mamy coś, nie? Wyślij pudło przez BlackPaya, no to robimy to. Robimy to. Nie muszę chyba po to pudło zapierdalać, nie? Chyba nie. BlackPay. Lecimy. Elektronika. Może, może tutaj znajdę ten, ten? Nie, nie znajdę tego. O, jest. Z podejrzewaną zawartością, sto dolarów. Patrzcie, ile tutaj rzeczy widzę, mogę sobie znaleźć. Kurwa. Patrzcie, no i mam tutaj te złodziejskie kontrakty i mogę też to na przykład zrobić, tylko bo mam też to teoretycznie, tylko mam też to, żeby kupić i mam też to darmowe, widzowie. Ale na razie tego nie musimy robić. Mogę też to na przykład zrobić house, rabuj kropka p l, ale się nie opyla. Dobra, lecimy. No, do nas dzwoni Wini.
The Lombardis think their friend on Greenview needs a new window, but they think the one they got's fine. Go prove 'em wrong.
<laughs> Okej. Możemy zrobić, kurwa. To się schowamy, widzę, w kiblu się schowamy. Lecimy tutaj. Trzeba kulturalnie zaparkować. Po prostu muszę jebnąć im szybę, widzowie, i tyle w temacie. A ja poczekać, najpierw to się, ja się najpierw, ja się najpierw z terenem się lepiej, widzę, zapoznam, bo nie wiem, jak ten teren wygląda. Czy jest tutaj, gdzieś tutaj jest kibel na przykład? O, jest to na przykład tutaj. To mogę tutaj się też teoretycznie schować. No dobra, za tym, za tym budynkiem się mogę schować tutaj w lewo. Szkoda, że, szkoda, że nie mogę też ludzi obrabować, to byłoby fajne w sumie. Wychodzę po to do gościa i dawaj hajs, nie? Dobra, zaraz to zrobimy tutaj. Czekajcie. Ale działa być przy sobie. Nice. No i czekamy, jak idiota będę tu czekał teraz, ja pierdolę. No nie pojedzie ten gościu, widzę, no nie ma szans. No ja pierdolę.
No, na logika tam stoi, bo może zeznania musi zeznawać, widzowie. Ten gościu. Tak mi się wydaje, na logikę. Zrzuty doświadczenia właśnie, muszę też to robić. Spierdalaj, szmato. No ale że, że mogę też bez auta spierdolić stąd, przynajmniej. Chociaż to zrobimy. Lecimy do domu. Wejdziemy kończyć na odcineczek powoli. No i zajebiście. Wini.
You need to learn how to deal with standard
O kurwa. To już mogę to kupić. Teraz na drugie zamki musimy umiejętność sobie kupić. Czyli to. Tam muszę kupić to, nie? Ale jaki teraz to będzie ten wytrych? To, to będzie teraz, to będzie teraz zwykły wytrych. Teoretycznie. Tak jest. On jest chyba o wiele lepszy, widzowie. To nie muszę go kolejnego kupywać. No właśnie, o takie coś to właśnie. To jest, to jest akurat fajne, widzowie. Teraz wam pokażę, o co tu, tu chodzi, widzowie. To jest prosty. Prosty jest taki, że musimy... No i nie wiem, o co tutaj chodzi. To jest akurat lepsze, patrzcie. A, takie coś. A, jeszcze raz.
If it ain't broke, fix it with a crowbar. Word on the street is the toilet in Greenview one thirteen is not broke.
Jeszcze raz to muszę zrobić. Poczekajcie, bo to jest takie fajne, ale trudne. I muszę, muszę, muszę R dwa kliknąć. Teraz muszę R dwa.
Dobra, to umiem to. Będziemy kończyć na odcinek. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawcie subika, łapeczkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki. Yo.